Wygrana na zakończenie całego turnieju, pierwszego turnieju Ligi Akademickiej A Z S. E, chyba wygrana smakuje podwójnie, zważywszy na to, że wygrana zapewniona tak naprawdę pięć sekund przed końcem meczu.
No, smakowała naprawdę. To zwycięstwo jest takie ważne, bo buduje pewność e, też w drużynie, też stwarza taką atmosferę w drużynie. To są bardzo ważne zwycięstwa. Myślę, że takie mecze właśnie będziemy pamiętać i będziemy używać też do przyszłości.
Wygrana bardziej sportowa, czy wygrana bardziej mentalna?
Myślę, że mental dużo dał. Tak, dużo cierpliwości, bo przeciwnik dobry, zorganizowany, bardzo dobry mecz. To był naprawdę bardzo dobry mecz. Myślę, że z naszej korzyść e, graliśmy bardziej e, spokojnie na końcu, głowa okładana i no, skorzystaliśmy z naszej okazji. Nie?
To tak naprawdę Grzegorz Klik dzisiaj był niepotrzebny.
<laughs> Jest potrzebny, ja, ja się uczę od niego, naprawdę. To chłopaki też e, bardzo dobrze pracowali cały turniej, nie ma co kłamać. Cieszymy się naprawdę z tego turnieju, naprawdę.
Czy po tym turnieju e, można wskazać dużo pola do poprawy, jeśli chodzi o Naprzód Janów i o te błędy, które się pojawiały w e, tych trzech spotkaniach?
No pewnie są błędy, to jest, to jest hokej, to jest gra błędów, nie? To jest bardzo ważne. Będziemy e, korygować właśnie nasze błędy, żebyśmy byli doskonali, nie? Ale doskonaliśmy naszą grę przychodzi przez błędy. Nie możemy być najlepszą drużynę, młoda drużyna. Właśnie chcemy skorzystać z takich turniejów, gdzie uczymy się, uczymy się.
A trudno było w ogóle poprowadzić drużynę złożoną z zawodników, z którymi się tak naprawdę na co dzień trenuje i gra?
Właśnie od początku, odkąd zaczęliśmy trenować, nie? Chłopaki mi pomagali dużo, bo szacunkiem do mnie przyszli, nie? Naprawdę muszę ich dziękować jeszcze raz za to, że szanowali moje decyzje, moje treningi, że intensywność, moje, moje słowa, nie? To było ważne dla, dla mnie i naprawdę dziękuję im, bo ułatwili mi pracę jakby.
E, brakowało takich rozgrywek w ogóle w naszym kraju?
Nie, no nie brakowało. Myślę, że od razu w turnieju wyszliśmy jakby na sto procent, jakby ligowy mecz i chcieliśmy pokazywać właśnie, że nasz poziom jest, czy to turniej, czy liga, to będzie ten sam. No.
Ta liga pozwala na rozegranie przynajmniej, e, no tak liczę, sześciu, dwunastu meczów e, więcej niż, e, niż normalnie. E, więc czy to może się przełożyć na poprawę gry na przykład w młodzieżowej hokejlidze?
Pewnie musimy skorzystać z Grać e, mecze to daje więcej doświadczenia chłopakom. Młodzi zawodnicy potrzebują grać. To wiemy, że w niektórych ligach za granicą grają więcej meczów niż u nas w Polsce. Bardzo będzie ważne, żeby po prostu grali, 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 grali. Doświadczenie przychodzi do tego. Wiemy, jak jest ciężko, ciężko z juniora do seniorskiej kadry się załapać, czy do Ekstraligi. To są ważne mecze, no, też.
E, Ta liga trochę tak e, powstała chyba na bazie tego, co widzimy za, za granicą, w Stanach, nie wiem, w Czechach. E, Czy uczestnictwo w ogóle w takich rozgrywkach pokazuje tym młodym zawodnikom, że nie musicie rezygnować z nauki, możecie łączyć naukę i, i grę w hokeja?
Właśnie bardzo wielki punkt pozytywny w tym właśnie, że da się dwóch rzeczy na raz zrobić, że studia, hokej to naprawdę to jest wielki punkt. Naprawdę cieszę się, że taki pomysł się urodził i musimy skorzystać z tego. To dla, dla polski hokej to jest ważne.